Moi drodzy, tak sobie chodzę po pustym probostwie, a właściwie po salkach. I tak sobie myślę, że niedobrze by było, gdyby one nam stały puste. Teraz stoją puste, bo mamy epidemię, ale dobrze, żeby pomyśleć teraz nad tym, że kiedy już będziemy mogli się z powrotem gromadzić, to żebyśmy mogli przez te drzwi wpuszczać jak najwięcej ludzi, żeby te pomieszczenia się wypełniły. Myślę zwłaszcza o jednej sprawie. Mianowicie doznaliśmy przez ten czas izolacji tego, jak bardzo łatwo można się zapaść w samotność. I stąd pomysł. Kubeczek mój największy, jaki mam, czerwoniutki, ma być symbolem tego. Zaraz muszę, muszę uważać, żeby tego nie rozlać tak swoją drogą. Słuchajcie, herbatka pod lasem, taki jest, taki jest pomysł. Już wyjaśniam, o co chodzi. Mianowicie fajnie by było, żeby tu, a jesteśmy teraz w pomieszczeniu, które potocznie nazywa się biblioteką, aby w tym miejscu można było się spotykać. Idealnie by było codziennie, i rano, i po południu, po prostu po to, żeby wypić herbatę i porozmawiać ze znajomymi, a być może porobić jakieś ciekawe rzeczy, które, które być może uda się zorganizować. Oczywiście, żeby to mogło zadziałać, to potrzebny jest wolontariat, to znaczy potrzebne są osoby, które wezmą kawałek odpowiedzialności za to. Czyli tak naprawdę otworzą, zamkną, nazwijmy te osoby dyżurnymi. Czyli na przykład deklarujemy się, że raz w tygodniu przychodzimy rano i po mszy świętej porannej zostajemy przez trzy godziny. Otwieramy, jeżeli jakieś osoby przyjdą, gadamy z nimi, robimy herbatkę, kawkę i po tych trzech godzinach zamykamy, wracamy. Jeżeli ktoś ma jakieś zdolności, oczywiście manualne czy tam jakieś inne, to może coś zaproponować, jakieś aktywności, które, które będą się tutaj ewentualnie działy z tymi osobami, które przyjdą. A jak nie, to można sobie po prostu posiedzieć, wypić kawę i, i, i poklachać. E, czyli e, tak zwani dyżurni deklarują raz w tygodniu, albo raz na dwa tygodnie, albo raz na miesiąc, że przez trzy godziny albo po południu, albo rano tutaj sobie będą. Tak sobie marzę, żeby to działało e, na początek przynajmniej, w jeden, dwa dni, trzy dni tygodnia, zobaczymy, ilu ludzi się zgłosi. Od mszy porannej gdzieś mniej więcej do jedenastej i potem gdzieś od piętnastej do mszy wieczornej.
Gdyby się udało obłożyć wszystkie dni tygodnia, to by było idealnie, ale wtedy musielibyśmy mieć czternaście osób, z których każda się deklaruje na jeden dzień. Zobaczymy, ile zdołamy nazbierać. Dyżurni to jest pierwszy rodzaj wolontariatu. Drugi nazwałem sobie animatorami. Animatorzy to takie osoby, które od czasu do czasu, i tu już nawet nie muszą się deklarować cyklicznie, ale od czasu do czasu by się pojawiły i poprowadziły jakieś zajęcia. Czyli nie wiem, ktoś jest muzykiem i na przykład chciałby pokazać, jak jego instrument działa, to przychodzi na, te, na trzy godziny jakiegoś dnia. Dajemy wcześniej znać oczywiście, że takie zajęcia się będą odbywać i sobie takie zajęcia prowadzi. To nie musi być cykliczne, wystarczy raz na pół roku, nie wiem. Zatem animatorzy to są osoby, które mogą się po prostu zgłosić, że są gotowe, a potem będziemy się indywidualnie umawiać. I potem jeszcze potrzebne są dwie osoby albo dwie pary osób, które wezmą taki, taką odpowiedzialność bardziej ogólną. Jedna osoba to koordynator, czyli człowiek, który będzie pilnował tego, żeby wszyscy wiedzieli, co mają robić. Czyli że, żeby dyżurni na przykład, jak ktoś zachoruje albo coś, mieli zastępców, zmienników. Jednym słowem, żeby to wszystko hulało, żeby animatorzy wiedzieli, kiedy przychodzą, żeby dyżurny wiedział, kiedy, który animator przychodzi i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem, koordynator zasobów ludzkich. To jest dość ważna osoba. I zaopatrzeniowiec, czyli ktoś, kto będzie się zajmować zakupami herbaty, kawy, pilnowaniem, żeby to wszystko jakoś tam było zaopatrzone i tak dalej. I taki człowiek raz w tygodniu robiłby zakupy, odbierając wcześniej od dyżurnych zapotrzebowanie, czego brakuje i tak dalej, i tak dalej. Ten człowiek też pilnowałby kasy projektu i rozliczał się oczywiście ze mną z tejże kasy i, i zdawał od czasu do czasu raport, jak tam sytuacja wygląda. Gdyby się udało zebrać takie grono wolontariuszy, to możemy rzeczywiście uruchomić bibliotekę jako taką kawiarenkę parafialną otwartą, otwartą no prawie że codziennie albo codziennie docelowo. Gdybyśmy mieli czternaście osób, takich, które się deklarują na poszczególne dni rano lub po południu, no bo to jest siedem, jest siedem dni w tygodniu, razy rano i po południu to daje czternaście, to mamy już codziennie to miejsce otwarte. Epidemia sprawiła, że, że czujemy, jak samotność może być dotkliwa. A to nie jest tak, że ona się teraz zaczęła. Że nas podgryza cały czas, zwłaszcza starszych, tych, których dzieci już wyfrunęły z gniazda albo małżonkowie zmarli i tak dalej, i tak dalej. Warto wykorzystać pomieszczenia parafialne, pewien potencjał, który tutaj mamy. I także relacje, które mamy. Przecież mnóstwo z Was się świetnie czuje ze sobą. Można to wykorzystać, można zrobić, nie wiem, jakieś takie klubiki warcabowe, szachowe, sztrykowania, co tam tylko bądź. Warto to miejsce wykorzystać. Oczywiście, żeby się to udało, potrzebne są osoby, które wezmą odpowiedzialność. Przygotowałem stronę internetową pod stronę na stronie parafii, gdzie jest formularz, który pozwala na zgłoszenie się. Oczywiście można się też zgłosić telefonicznie do mnie bezpośrednio, ale najpierw spokojnie przemyślcie, bo jeżeli się zdeklarujecie, to ja potem będę oczekiwać oczywiście, że, że jakoś w tej deklaracji trochę wytrwacie. Dla tych, dla których rytm cotygodniowy byłby za trudny, jest możliwość zdeklarowania się co dwa tygodnie albo nawet raz w miesiącu. Ale przemódlcie to, przemyślcie. Natomiast zachęcam bardzo. Warto wykorzystać te miejsca do tego, żeby herbatka pod lasem zadziałała. Ja mam miętę teraz zaparzoną. Wypiję za wasze zdrowie. Nie liczcie na to, że każdy dostaje taki fajny kubek. To jest mój, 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 mój. Ale mam nadzieję, że też inne będą fajne i że to miejsce zacznie tętnić życiem, jak tylko się skończy epidemia. Póki co tu sobie jeszcze pobędę sam, wymyślając różne rzeczy. Bardzo Was proszę o, o to, żeby rozważyć to, czy czasami Pan Bóg się do Was nie dobija o Waszą miłość bliźniego w tej właśnie formie. To jest wymagające, bo jeżeli ktoś się zdeklaruje na trzy godziny co tydzień, to to jednak daje w kość. Ale bardzo, bardzo to będzie fajne dla wspólnoty. Zatem zachęcam, modlę się o dobre decyzje dla Was i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. To mówiłem ja, Wasz proboszcz. Naprawdę tu jest. Myślicie, że co? Że tu nic nie ma? Nie, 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 tu jest herbatka, proszę bardzo, uwaga. O. No i narobiłem.